Cześć, witajcie, z tej strony Ali, witam Was w kolejnym i już drugim odcinku ze słonecznej, gorącej Antalii. Jak widzicie, ładne mamy widoki. Najlepiej wychodzi tutaj w godzinach wieczornych, bo po prostu w dzień jest taki żar, że się tego nie da wytrzymać. Ale dobra, pogoda pogodą, Antalya Antalią, jesteśmy w Turcji, jakby ktoś nie wiedział. A dzisiaj czas na kolejną legendę tureckich piw. No to co? Zaczynamy! Okej, moi drodzy, piwo Efes już było, ale teraz znalazłem Efesa Extra, 7,5% alkoholu. Puszka niestety, ale zobaczcie, puszka taka, nie wiem, przypomina mi trochę, kurczę, jak z Biedronki, znaczy nie z Biedronki, z Żabki, te piwa Stern, też taka kolorystyka. U góry mamy taką plombę foliową, aluminiową. No i co? Już powiedziałem, ile ma procent, pół litra oczywiście. No to nie przedłużając, trzeba otworzyć i spróbować, jak smakuje. No to co? Przelewamy! Moi drodzy, piwko przelałem niecałe, no niestety kufel, który mam, ma 0,33 pojemności. No i tak, zobaczcie, niby 7,5%, ale pianka jaka duża, jak się pieni. Kolor, mam nadzieję, że zobaczycie tutaj też jeszcze bardziej taki złocisty niż był w zwykłym piwie tej marki. Naprawdę powiem wam, że to się zapowiada nieziemsko. Ale dobra, kolor pianka to jedno. A teraz czas na zapach. Niby na ten woltaż, muszę wam powiedzieć. No to kurde, lajtowe. No.
No, pachnie jak zwykły Efes. Ale Efes 7,5%? No, bo wiedziałem, no spróbujmy. No, trzeba różnych rodzajów tego wybornego piwa spróbować. No to co? Zapach. No w zapachu taki standardowy Efes, powiem wam szczerze. Nic takiego szczególnego. Ale no dobra. Czas się napić. No to co? Zdróweczko. O. Tutaj w smaku, jak chodzi o zwykłego Efesa, tutaj czuć już tą taką zadziorność. Naprawdę świetnie. Nie jest to tak jak w niektórych polskich piwach spirytem wali, ale tutaj czuć taką leciutką zadziorność, co mi się podoba. Ale moi drodzy, ja jeszcze się napiję tego piwka i do was zaraz wracam. No to co? Zdróweczko, moi drodzy. Okej, moi drodzy, jak widzicie, wypiłem już trochę tego piwka. No i zacznijmy od początku. Kolor pianka. Pianka się utrzymuje, tak samo jak w zwykłym Efesie. Kolor jest ten sam. No naprawdę jestem zaskoczony. I tutaj też to piwko dostanie taką czwóreczkę, bo naprawdę zacnie to wygląda. Okej, zapach. W zapachu czuć bardziej tą taką zadziorność. Też czuć taki słód, ale czuć taką zadziorność ostrą chmielu. I to czuć, że jest to coś mocniejszego. Rewelacja. Powiem wam, no. Ale dobra. Kolor piana to jedno, zapach jedno, ale teraz napiję się i przybliżę, przynajmniej postaram się przybliżyć wam smak tego piwka. Okej. Na początek jest dość łagodne na piwa tego typu, co znamy w Polsce, ale w porównaniu do zwykłego Efesa jest bardziej taki leciutko zadziorny, leciutko taki agresywny, ale nie jest tak mocno, jakby się piło takie piwa w Polsce. Jest dobry, to trzeba przyznać, smakuje mi. No i co?
Więc tak. Zapomniałem ocenić, więc tak. Kolor pianka czwóreczka, zapach takie 4 też, bo zasługuje. No i smak. Smak jest bardziej taki zadziorny, ale nie jest zły, jak powiedziałem. Więc też tutaj bym taką czwóreczkę dał po prostu, bo naprawdę dobrze wyważone piwo i dobrze takie zrobione. I teraz przejdźmy do czwartej kategorii. Cena, jakość. I tutaj powiem tak, niedużo droższe jest to, bo jeśli pamiętam dobrze, to tak 2,5 euro, czyli o 50 centów zapłaciłem więcej od zwykłego. I powiem wam tak, jest bardziej zadziorne i no więcej się dzieje, ale naprawdę jest ok. I muszę wam powiedzieć, że tutaj też taką czwóreczkę dam. Naprawdę, za te piwko taka cena jestem jak najbardziej za. No i co, moi drodzy, ja dokończam picie tego piweczka, a do was wracam w kolejnym odcinku serii Adi Tester. Mam nadzieję, że jeszcze z Turcji, ale to wszystko zobaczymy. No co, trzymajcie się, cześć i wasze zdróweczko.